Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam pokazać pewną rzecz, którą zrobił mój klan, a mianowicie, moi drodzy, wbił top jeden Polski. Aktualnie mój klan jest najlepszy w Polsce i jak widzicie, moi drodzy, my mamy dwadzieścia dziewięć na trzydzieści członków i drugi klan, czyli Poland Esport, również ma dwadzieścia dziewięć na trzydzieści członków, lecz są pod nami, bo mamy troszeczkę więcej pucharków. No i zaraz wam, moi drodzy, powiem o jednej rzeczy, którą chcę zrobić jako nagroda dla osób, które są w klanie, ale myślę, że też dla was, niekoniecznie dla tych, którzy są, moi drodzy, w tym klanie, ale to zaraz zobaczycie, więc oglądajcie ten odcinek do końca. Wy, moi drodzy, przede wszystkim zostawcie łapeczkę w górę, no bo top jeden klan w Polsce, myślę, że to naprawdę fajnie brzmi, w dodatku code panda, czyli oczywiście kodzik panda w sklepie, mam nadzieję, że każdy z was ma wpisany, a kto jeszcze nie ma, no to wpisujcie, bo lecimy po rekord, moi drodzy, w tym miesiącu czwartego, znaczy w tym miesiącu, w przyszłym, sorry, czwartego kwietnia wychodzi nowy karnet, a co się dzieje czwartego kwietnia? Ja mam urodziny i będę miał dwadzieścia lat, moi drodzy, więc nie dość, że wychodzi nowy karnet, to jeszcze są moje urodziny, więc jak będziecie kupować karnecik, pamiętajcie, kodzik panda, mega dziękuję wszystkim za wsparcie. Zobaczmy, czy ktoś chce dołączyć. Nie ma tutaj na razie nikogo. No dobra, znaczy ludzie chcą, ale po prostu mają za mało pucharków, ponieważ zobaczcie, moi drodzy, ten klan, on jest naprawdę potężny. Już wam, moi drodzy, pokazuję wszystkich. Pierwszy Boltadik, drugi Turek, nie wiem jak on gra, bo z nimi grałem. Bartus, Łania, myślę, że kojarzycie, z Pandą nie grałem, z Minionkiem też nie. Z Devil nie, z Kondziorexem już pograłem trochę, z Przygodixem też, z Kacpixem też, z Adrianem nie grałem, z Pieluchą nie. E, następnie tutaj mamy Hejmajkera też nie grałem, Suminek nie grałem, Flash nie grałem, Książę grałem, Blink chyba tam już żeśmy też coś pograli, Eugo nie grałem, Hank nie grałem, ja jestem dwudziesty dopiero, czajcie, dwudziesty jestem, widzowie, w własnym klanie, gdzie wcześniej cały czas byłem pierwszy. Potem jest Szysz, Pel, X, Dyn, Axdri, Dragon Killer, Grześ, Blade, Kokosik, O P Killer oraz Zaza, moi drodzy. I tak się aktualnie prezentuje mój klan, więc wszyscy powyżej sześćdziesięciu siedmiu tysięcy, a tak naprawdę no prawie sześćdziesiąt osiem, myślę, że ta reszta dobije. No i słuchajcie, moi drodzy, w związku z tym, że jesteśmy top jeden klanem w Polsce, ale oprócz tego, jak sobie wejdziemy w globalnie kluby, to mamy aktualnie miejsce sto dziesiąte, ale jak ktoś do nas dołączy, no to myślę, że na spokojnie jesteśmy top sto, tak mi się wydaje, bo top sto jest ile? dwadzieścia tysięcy, dwa miliony trzy, trzydzieści cztery tysiące, a do nas dojdzie ktoś sześćdziesiąt tysięcy, to my będziemy mieli prawie dwa miliony sto, to tak naprawdę będziemy jeszcze wyżej, bo będziemy w okolicach, moi drodzy, już wam mówię ile, mniej więcej będziemy w okolicach y, tutaj około sześćdziesiątego drugiego miejsca, mniej więcej coś takiego, więc praktycznie top pięćdziesiąt na świecie, mój klan, czajcie to, to jest coś niesamowitego. No i co tutaj będę organizował? Moi drodzy, niedługo zrobię konkurs, albo bardziej turniej dla ludzi, którzy są właśnie w moim klanie, więc jeszcze macie szansę dołączyć.
Ale tak naprawdę już będziemy zamykali ten klan, więc niedługo, no te osoby, co tu są, to już praktycznie zagrałem, to może zmienią się ci, co są tutaj na końcu u nas i ewentualnie któryś z nich jeszcze wyleci, ale tak to już, moi drodzy, tak będzie wyglądał ten klan. No tutaj legenda Damian, troszeczkę za mało masz pucharków. I zrobię właśnie, moi drodzy, turniej dla klanowiczów i uwaga, teraz pytanko dla was, czy chcielibyście zobaczyć taki turniej, bo jak będę, myślę, że robił na live'ie, żeby było ciekawiej, żebyśmy mogli sobie pooglądać, ja oczywiście będę komentował te giereczki, więc może być ciekawie. I jest tak, moi drodzy, albo robimy turniej jeden na jeden i na przykład wybieramy jedną postać Kolczyk, druga powiedzmy Piperka, a trzecia jakby było jeden jeden w rundach by była, nie wiem, no jeszcze do wybrania, nie? Jeszcze do wybrania by było, albo, moi drodzy, robimy turniej trzy na trzy, czyli tak jak normalnie na mistrzostwach grają i wtedy by było dziesięć drużyn z klanu, ja bym nie brał udziału, więc jedna drużyna mogłaby sobie wziąć kogoś spoza klanu i by był taki turniej, no najlepszych graczy w Polsce w sumie, no bo to jest pierwszy klan w Polsce, więc tu są, wiadomo, że są lepsi, no nie, nie jest to najlepsza trzydziestka ludzi w Polsce według pucharków, no bo są lepsi, no ale jednych z najlepszych, no myślę, że można na spokojnie ich tak nazwać. Ja się nie będę liczył oczywiście do tego, bo ja bym sobie tylko tam komentował te giereczki i myślę, że taki turniej byłby dosyć spoko, więc dajcie znać w komentarzach, co tam sądzicie. Nagroda, moi drodzy, pięćset złotych by było, plus oprócz tego myślę, że dałoby się ogarnąć jakieś inne nagrody rzeczowe, na przykład, nie wiem, jakieś słuchawki by sobie ktoś wygrał w tym turnieju i tak dalej. Również, moi drodzy, na tych live'ach bym coś rozdawał dla was, dla ludzi, co by oglądali taki, moi drodzy, turniej, więc dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Moim zdaniem naprawdę mega mocny pomysł. No i piszcie w komentarzach, jak ktoś ma wystarczająco pucharków, no to dołączajcie do klubu, ale no tak jak mówię, już jesteśmy pierwsi. Chciałem, żebyśmy byli pierwsi, dobiliśmy to, więc już powoli ten klub będziemy zamykać, żeby po prostu nikt nowy do nas nie dołączał i żebyśmy mogli na spokojnie wszystko sobie zorganizować, bo to też trochę zajmie. No ale myślę, że za jakiś tydzień, maks dwa tygodnie bym chciał właśnie już odpalić pierwszego live'a z tego turnieju i jakieś trzy live'y może by z tego były, nie wiem, zobaczymy, ile by to trwało również. Na co, moi drodzy, my sobie jeszcze zagramy jakąś giereczkę, żeby też ten odcinek nie był taki za krótki i zbyt nudny, taki pogadankowy, trzeba też coś powbijać, bo zaraz sam wylecę z tego klanu, już jestem dwudziesty, widzę, trzeba nadgonić ich, bo oni, oni tak tryhardują, oni nie śpią dosłownie, ja nie wiem, co oni robią. Mm, co bym tutaj sobie wziął, coś niższego, może jakąś meg, chociaż nie, bo ostatnio to mi ją słabo poszło. Jakie są mapy w ogóle, to jest dobre pytanie. Na nokaucie jest coś takiego, nie mam pojęcia, czym tu się gra. Tu jest ta mapa otwarta taka, zadyma pod koszem, okej. Szalone wagoniki, o, szalone wagoniki może bym sobie zagrał, tylko czym bym tu zagrał z tych, co mam nisko? Meg by nie była najgo... Dobra, zobaczmy to Meg, widzowie, co ja tam będę gadał, no może się uda, może nie, albo wygramy, <laughs> albo przegramy, innej opcji nie ma, nie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W ogóle nuta z lobby to jest takie zło, widzowie, ja generalnie, jak wiecie, gram bez dźwięku, ale no oglądałem TikToki, tam jest takie melody, no ja myślę, że nie wiem, chyba by mnie coś, chłopie, nie wiem, potrąciło, jakbym słuchał coś takiego, no to jest powalone. Ja nie wiem, jak wygracie, widzowie, z dźwiękiem.
Że wy coś takiego słychacie, a mnie aż uszy bolą, jak to usłyszałem trzy razy na TikToku. To jest chłop jakieś hipnotyzująca nuta, nie? Powalone. Dobra, no dwa gemy mamy póki co, kto u nas zbiera gemy? <laughs> W ogóle co ty mamy za teama, człowieku? Ash z Surge'em, nie no mocny, no Ash jest słaby, Surge jest akurat w miarę spoko, no ale co to jest za team, człowieku? O dobra, jeszcze nie dobiję i zaraz padnę jeszcze. Dobra, mam nadzieję, że się tutaj podleczę na spokojnie. Dobra, ten nasz wariacik wrócił na pole bitwy. Okej, Stu coś tam będzie klepał. No ośm bit jest tu w miarę okej, więc ośm bit jest w miarę spoko. Ten nasz ziomal to nie wiem, jakiś odklejony jest, skacze i ginie po prostu, więc niezły wariacik. No plus jest taki tego ośm bita, że on jest wolny. Więc jak on jest wolny, to łatwo będzie go naklepać, tylko że on właśnie sobie jeszcze postawił tego ulcika takiego, że on szybciej w nim łazi, więc to jest problematyczne troszeczkę. Ja muszę tutaj uważać, bo zaraz padnę. No ani razu jeszcze nie padłem, czajcie to, oni już, moi drodzy, tyle razy padli. To jest jakiś żart, ten się stepał oczywiście. Dobra, tutaj jeszcze naklepałem, fajnie, jakbym zniszczył tego mortara, to by było git, bo ten mortar może nam dużo zadać, szkoda, że oni tego nie niszczą. Okej, jeszcze dostałem gonga tutaj niestety, muszę się tutaj podleczyć, żeby, moi drodzy, mieć znowu mecha, bo jak nie będę miał mecha, to w ogóle już będzie ciężko wygrać. Okej, niszczę tego mortara na razie, bo bez mortara by było nam łatwiej. Dobra, czy trafię ją? Nie trafiłem niestety. No oni już mają osiem zaraz, oni... O, ja, ja jeszcze padłem, dobra, lipa. Lipa tak szczerze, chociaż jeszcze aż to zebrał, on tam przejdzie, nie przeszedł tam. Oni mają ile? dziewięć, dziesięć, dobra, fajnie rzuciłeś ulta, kolego, także oni wszystko zebrali. No, przegraliśmy, widzowie, przegraliśmy, no ale też z kim ja grałem, no szanujmy się, ale oni, widzowie, nic nie robili. No jeszcze ten Ash coś próbował, ale moi drodzy, ten wariacik, co grał Surge'em, no to ja nie wiem, on się chyba pogubił w tym meczu. No nie mam pojęcia, co oni porobili, nie było szans tutaj zwyciężyć. No nie ma opcji po prostu, nie ma opcji tutaj wygrać, nie było takiej możliwości. Niestety jeden dwa staty, oni cztery pięć, dwa trzy, damage'a, no może nie mam najwięcej, bo Surge zrobił trochę więcej, chociaż on padał co chwilę, więc nie wiem, gdzie on ten damage nabił. Kolejne minusowe pucharki, fajnie, moi drodzy, to wygląda. Nieważne, lecimy po sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, myślę, że niedługo wbiję. Jak wbiję, to wleci odcinek, moi drodzy, na mój drugi kanał, kanał Panda. Kto z was jeszcze go nie subuje, wpadajcie. Wbijajcie sobie również na mojego Instagrama, tam myślę, że więcej dam informacji na temat turnieju, jak on już będzie, moi drodzy. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!